Ej, jestem inny od innych, lecz taki jak reszta tu niby. Dziecko Boga i człowieka pół na pół dziwny. Jest mój świat, droga ma to living proof. Znów mam déjà vu.
Dobra, siemano, Elo pięć dwa zero zero K trzy i już nagrywam to chyba setny raz, bo co chwilę mi się coś dzieje z kompem, w sensie brak miejsca i w ogóle. Przywitaj się, Kaczy.
Ojej, tak, witam się, siemanko. Jest bardzo późna godzina, ale nagrywamy, wiecie się Darynowi zachciało.
No. Ten pierwszy odcinek z M T A musi być, nie? Bo reszta jest C S S, mordo. Dobra. Poczekaj tam na mnie, ziomek. Bo ja tu ogarniałem frapsa, a ty mi tutaj, kurde, uciekłeś. Jakie te zombie są czasami zlagowane, nie? Gówno zasrane.
Ja nie rozumiem, leży Remington, a nie ma go jak otworzę.
Czemu? Wyjazd powiadomienia. Nawet nie wiem, kto mnie zajebał. Hm. Ej, to jest chyba ich baza. Ej, bo oni musieli się przenieść przecież, bo przecież tam powinni być, nie?
No nie wiem właśnie.
Ej, no, bo oni mają na budowie teraz chyba.
Na budowie nic nie ma.
Jest. Na jakiej ty jesteś budowie?
Tej obok, kurwa.
A, widzę cię. Dobra, żryj to szybko. Kurde, jak on dużo trwa. Dobra. Odcinek tak będzie piętnastominutowy.
Chodź, biegniemy, biegniemy.
Dobra, już biegnę. Ej, widzę ciało zombiaka.
Biegniemy tymi torami.
Co? Ej, chodź.
Chodź, biegniemy tymi torami do P C, na torach się spotkamy.
Eee, wiesz co, ja polecam, może pobiegnijmy. Eee, tu jest lód dobry, mordo.
Ja już tam byłem, przecież tam nic nie ma.
Eee,
Czekam na torach.
no. Jak mnie wkurzają te zombie, nie? Że one lagują się, jak ich zrobisz raz. Tylko one nagle y, jeszcze musisz za drugim razem. Ja teraz jest easy, bo stała sześćdziesiąt F P S-ów, mordo. A wtedy nie wiem, coś z dyskiem miałem i w ogóle.
Ty lecisz po krzakach?
Nie.
Serio się pytam, bo będę strzelał.
No tak. Stoisz na moście, mordo. Ej, serio, musimy to biec? Co za typson. W ogóle coś spadło do wody, to raczej zombie.
Też tak mi się zdaje.
Dobra, lecimy, mordo. E, chodź, chodź, chodź. E, gdzie lecimy? Na złote pociągi może, co?
No, a gdzie są? No właśnie.
No to, to, chodź, no chodź. No z tyłu.
No po co? Chodź, kurwa.
Ale złote pociągi są, jak biegniesz tymi torami.
No i chuj, chodź.
No tam są dobre i ta teraz nikogo nie ma prawie.
Mhm, utracę.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Czemu wyszedłeś z serwa? Ups, dobra. Zaraz wracamy.
Oj, nie to. Dobra, ze dwóch. Dobra, jesteśmy z powrotem. Yy, no, kacz mnie wywaliło kaczemu kompa. Ale co?
I reset itemu. I reset itemu.
No i reset itemów był, właśnie chciałem powiedzieć. Że trafiliśmy akurat na reset itemków, więc jak kaczy wbije, bo kaczy tam musi wbić. No to lecimy na jakieś luty porządne i trzeba gdzieś bazę zrobić, ale wam nie pokażę tego na filmiku, bo nam zrotujecie ją. Może kiedyś, jak ktoś będzie chciał grać na przykład z nami, to piszcie yy, ten w komentarzach, że chcecie do ekipy i w ogóle. To wtedy was dodamy, pogramy się z wami. Kaczego znowu waliło. No, więc tak. Yy, zbieramy ekipę. Tak wygląda granie na nasz, u nas na DayZ, nie wiem. Byśmy nagrali coś więcej, ale Kaczemu coś szwankuje net. Więc nie wiem. Yy, może jutro nagramy jakiś odcinek, ten dzisiaj wrzucę, to jest jakby co zerowy odcinek. To był taki jakby wstęp, więc szukam ekipy. Jakby ktoś chciał pograć ze mną to na tym DayZ, to piszcie na y, komentarzach, dobra? Dobra, siema elo, pięć dwa zero, byłem ja dzisiaj, czyli Dorisxon. Był ze mną Kaczorek, ale niestety ma internet zepsuty, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.